Siemano, ja jestem Adrian, a tu kolejny odcinek z Minecrafta. Teraz wam pokażę, co się ostatnio działo, bo tak jak mówiłem, zmienił się trochę ten server, znaczy ten save zmienił się trochę w server i mam w sumie, póki co jestem sam. Ale dzisiaj w ogóle trochę pozwiedzamy, pokażę wam co, gdzie, jak, co się dzieje, co od ostatniego czasu zrobiłem. Jak widzicie, w sumie mam shadery. Bardzo mi się podobają, tylko że jest jedno in minus, woda. Naprawdę ona jest taka trochę za jasna, jak jestem w jaskini gdzieś, gdzie nie ma światła, no to jej w ogóle już nie można dostrzec, to jest masakra. Ale tak, ostatnio robiliśmy expiarkę. Oczywiście to było za mało i ona tam miała jakieś błędy. No i zrobiłem drugą expiarkę. I wam powiem, że trochę levelu nawbijałem i udało mi się skrafcić w ogóle taki fajny hełm. Mam też fajne buty, plus do tego oczywiście kill-off i co? A, i łopata, bo to jest takie... Nie, też jest dobre, tylko mendingu nie ma. No tak, no, tylko nie ma mendingu. Jeszcze łuczek, też spoko, ale no on nie ma mending. Będzie jeszcze wykokszony mieczyk, tylko trzeba nad nim jeszcze troszkę popracować, ma potencjał, no bo ten... No, on już jest, za dużo <laughs> razy go ulepszałem, w ogóle zapomniałem o tym. No i jest teraz tak słabo i nie mogłem go ulepszyć, bo był too expensive. Jak widzicie, zniknęło to wejście. Zamiast schodów są tam windy, którymi właśnie idziemy na dół, do mojej piwnicy, jak ja to nazywam. I troszkę się pozmieniało. A, bloki napieprzają, ściszę wam to. Dam na tyle. Tutaj mamy ten nasz spawner, który był wcześniej. Lekka ścinka. Ale on sobie jest, on sobie działa. Kilka razy go używałem. Tutaj mam skrzynię, już mam trochę rzeczy nawalonych. <gasps> A tu to mam! A szukałem tego ostatnio. Nieważne. I jak widzicie, troszkę się zmieniło. Tutaj jest farma, jeszcze niedobudowana fajnie, ale w sumie ona już wygląda całkiem, całkiem. To jest farma, którą zrobił Piotrek. Ona tu działa na zasadzie właśnie przepalania. Tu są kaktusy. Tam z prawej jest bambus. On się przepala, tutaj jest w skrzynkach i się wyciąga. A czemu to nie jeździ? Wróci? Wraca, dobra. A tutaj zrobiłem zerotikową farmę expa na 5 piecyków. Oczywiście jest taka, ten piąty piecyk coś mi szwankuje. Ja nie wiem, czy tak musi być, czy nie. Ale o ja pieprzę, ile tego jest. 1, 2, 3, 4. 4 podwójne skrzynie. Są 4 podwójne skrzynie barwnika.
Masakra! Ja nawet nie mam pojęcia, ile to będzie expa. Na razie go nie wyciągam, niech się jeszcze tam robi ile może. Później wyciągnę ją i albo ja, albo... Nie no, ja chyba wyciągnę i wam pokażę, ile w ogóle expa za to się dostanie. Masakra będzie z poziomem. A, i tu niżej jeszcze jest zejście do mojej podziemi. Tutaj w sumie nic dużego nie robiłem. Jakieś slajmy mi się pojawiają. I trochę pokopałem sobie diaksów i w sumie tyle. O, już mamy noc. Dobra, idziemy się przespać i pokażę wam jeszcze, co robią inne osoby. Jak widzicie, trochę mi się namnożyło tutaj skrzyń, więc będziemy robili magazyn tam w kolejnym odcinku, w kolejnym albo w jeszcze przyszłym, bo ostatnio polubiłem w dodatku, jak to się nazywa? Cement. Więc zbieram trochę gravelu, chodzę po piasek co jakiś czas. No i jeszcze muszę wymyślić, jakie to będzie kolorkowo, ale to tam ogarniemy. I on... Co to jest? Nie, jakiś cień. I właśnie to chyba będzie tak jak rozkminiałem, tylko nie pamiętam, czy to było tu, to tu było. W tym miejscu. Tutaj będzie właśnie ten nasz magazyn. I jeszcze ta sala nasza, powiedzmy, taneczna, parkiet. Już troszkę powiększyłem. Naprawdę ile tutaj idzie kwarcu na to. Mi się nawet nie zdawało, ale tu jest tyle staków tego kwarcu przerobionego, że szok. I zrobiłem takie mini wyjście na taras. I w sumie tutaj to tyle. Aż tak dużo się nie zmieniło. Ale idziemy jeszcze po naszego rumaka i zaraz ruszamy. Mamy konika i teraz idziemy zobaczyć, co robi reszta. W tamtą stronę mieszka Paweł. W sumie nawet się tak nazywa w poniku Paweł. I zaraz zobaczycie, co on stworzył. Jak widzicie, to jest zwykły domek, ale on mi jakoś tak się podoba. Naprawdę, tak ładnie to zrobił. Ładny domek, czekaj. A konia muszę przypiąć, bo on mi zawsze ucieka. No, domek naprawdę, naprawdę spoko. Zobaczcie, jak tutaj w środku ma. Podłoga też ciekawa. Tutaj ogródek ma. Bardzo fajny w ogóle to takie, nie wiem, no brzoza tutaj zrobiła robotę naprawdę. To poddasze w ogóle takie wielkie, otwarte z tej strony. Masakra. Tylko że on gra niedługo, więc... Nie wiem. No i powiem, że ten domek naprawdę robi robotę. Tutaj bardzo ładne widoczki. Ale to ślicznie wygląda z tymi shaderami. Tylko ta woda. Naprawdę jakby ta woda była jakaś taka, nie wiem, mniej przezroczysta. Nie aż tak, to by było lepiej. O wiele. Tyle u Pawła. W sumie za dużo tutaj nie ma, ale dom naprawdę, jak już mówiłem, podoba mi się. Bardzo ładny. Teraz idziemy zobaczyć, w którą stronę mieszka Piotruś, a to jest już troszkę za wioską. I teraz wam pokażę najważniejszą osobę w całej wiosce. Stoi na dachu, w sumie nie mam pojęcia dlaczego.
Wlazł. Dużo ich mamy. Kiedyś wlazł tutaj, później wlazł tutaj, a stąd chyba spadł. Tu jesteście! Będziemy potrzebowali ziomeczka zwykłego, a to ja wam zaraz powiem dlaczego. On jest ten? Ten. To jest najważniejszy typek w całej... A, jeszcze nie ma maksymalnego. Najważniejszy gościu w całej wiosce. On właśnie nam sprzedaje mending. Ale to w ogóle fart jak nic. Bo już za drugim razem, powiedzmy po pierwszym ulepszeniu się udało go zdobyć. Oni piją? Czy mi się zdawało, czy ja słyszałem kulgul? Dobra, to ja zaraz wam jeszcze powiem, co będziemy robili. Ale najpierw muszę zrzucić tych dwóch ananasków. Proszę, przeżyj. O, przeżył. A ty? No, ziomek, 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 idź. No, no idź. No, nie chcesz iść tam? No to spadaj tam. Nara. O ty dziadu. No to się podsadzimy, zrobimy to tak. No, no, spadaj, spadaj, spadaj. Co? Czemu ty nie spadłeś? Dobra, będziemy mieli tego gościa. Zaraz wam pokażę, o co z nim będzie chodziło, ale teraz chodźmy zobaczyć do Piotrusia. Aha, to było na dole. No, znaczy na górze. Trudno. Chodź, lalka. A, i smutna w ogóle wiadomość, dlaczego jeżdżę na lalce. Zapomniałem. Bo Maximus mi zdechł. Naprawdę. Ostatnio gdzieś jechałem, nie pamiętam gdzie. Aha, po piasek jechałem. I wracałem z piaskiem. No i były góry, były potwory, no i dużo ich było i zabili mi konia, jeszcze spadłem z góry i koń umarł. Więc taka smutna historia. Tutaj jak widzicie jest taki dystrykt rolniczy, można tak nazwać. Tutaj będą chyba wszystkie nasze farmy i hodowle, jakoś tak. Akurat fajnie przy wiosce i w ogóle. Tu zrobił automatyczną farmę melonów i dyń. Obok ma wielką zagrodę krów, tam gdzieś są kurczaki dalej. Jeszcze gdzieś farma grzybów jest skitrana, jakieś takie właśnie małe. Ale najciekawszym jest to i tym się zajmiemy dzisiaj. Mianowicie to jest farma marchwi. I jest taki myczek, że jeżeli włożysz jednego villagera do środka, dasz mu, nie pamiętam, kompostownik chyba, i będziesz kazał mu jakby wykonywać ten zawód, to on będzie zbierał te marchewki, a drugi villager będzie musiał być schowany tutaj.
I ten będzie go karmił. Podczas gdy on go karmi, wyrzuca rzeczy, hopper to przejmuje i wszystko ląduje w skrzyni. Tyle, że był problem, żeby ich tu dostarczyć. Udało mi się tutaj jednego zaciągnąć. I teraz potrzebujemy zaciągnąć jeszcze drugiego. W sumie nie wiem, dlaczego to zamknąłem. Jak on sobie tak... Aha, bo zombie. A tak mi się uda wskoczyć stąd? Tak, dobra. Żeby zombie go nie zjadł. Dam mu jeszcze jakieś światełko. Super. I musimy teraz sprowadzić drugiego gościa. Pierwszego już mamy. Tutaj mam nawet przygotowaną łódeczkę. Zrobiłem jakąś taką trasę na szybko. I ciekawostka, bo już próbowaliśmy to robić szybciej. Stąd nie da się podpłynąć na górę. Patrzcie. To jest po prostu ten jeden piksel różnicy i to już w ogóle czyta jako odmiennie różną wysokość i się nie da. I trochę lipa. Ale potrzebujemy najpierw zaciągnąć wieśniaka jakiegoś w to miejsce, bo stąd będzie mostek szedł dalej. Tylko że chciałem zwykłego wieśniaka, który jest tutaj. Tędy przepłynę. Postawię tu. Dobra, ty leć stąd, gościu. Wsiadaj do łodzi, no. Wsiadaj do łodzi. No nie ty! Boże! O, wsiadł. Idealnie. Dobra, lecimy teraz. Ale to będzie ciężka chyba sprawa. Ale jest ciemno, trzeba iść spać jeszcze. W ogóle zauważyłem, że dużo wieśniaków trzyma się tylko powiedzmy tam w górnym mieście, to roboczy tak nazwałem to dolnym miastem. I w tym właśnie dolnym mieście prawie nikt nie śpi. Czasami się ktoś pojawi. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane. Czy to przez to, że ich jest mało i wszyscy jakoś tutaj latają, czy w ogóle w sumie nie wiem co. Nie mam pojęcia. I będzie trzeba ich chyba jeszcze trochę rozmnożyć. Ale najpierw musimy się zająć tym jednym ananaskiem. Chodź tu. No, dawaj, lecimy. O, jak tu już przeszło, to chyba będzie łatwo. Co to jest za dźwięk? A to on. Lecimy.
I w sumie teraz najgorszy etap naszej wycieczki to jest to. Żeby on wlazł tam do góry. Proszę, proszę, wskocz wyżej. Skocz wyżej, ziomek. No. O, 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 pięknie. Jak super! <gasps> Jak ja mam teraz tędy przejechać? Ja muszę to zniszczyć. Dobra, myślę, że przez takie coś już przejedzie. Dawaj, lecimy. Uwaga, zawracamy. O, tu już przeszło. To już tylko prosta nam została. Myślałem, że będzie o wiele trudniej. Z tamtym się troszkę męczyłem. Teraz musimy go wpakować do środka. Ale czy on tu ma miejsce na tyle? Wrzucimy go do jednej tej skrzynki. Tak? O, wsiadaj. Co, nie wsiądzie? Co, ty nie wsiądziesz tam? Ziombel. Nie. A tu przejdziesz? Dobra, tam żeby nie wchodził. To niech już sobie Piotruś ogarnie tą farmę. O. Hops. No dawajcie mi wyjść. Sorry. Sorry, ja tylko przeskoczę. I tyle. No i działają. Teraz trzeba tylko zostawić jakąś karteczkę. Albo tabliczkę. O, jest nawet jedna. Ja ci oddam to. W sumie tą łódkę też ci mogę oddać. Dirt był twój. A to muszę na kościół zanieść. Chcę napisać. O, będzie prezent od najlepszego ziombla. Nie to. To. Mam nadzieję, że się ucieszy, bo ostatnio naprawdę się... <laughs> naprawdę trochę mu to zajęło.
No i gitara. Mamy to już zrobione. Teraz możemy wziąć konia i wrócić do domu. I zobaczymy, ile wyjdzie expa z tej naszej expiarki całej. A i w sumie jeszcze ważna rzecz, a zapomniałem wam powiedzieć o tym, ale w sumie widzicie. Mamy dwa szkieletowe konie. Sobie idziemy przez miasto, znaczy miasto, przez tą wioskę i nagle stoi koń. No to podchodzę do konia, nagle piorun i trzy takie konie się pojawiły, a na nich szkielety. No i udało się właśnie ocalić dwa takie koniki. Tylko że one są w zagrodzie, bo ich się... Jakie dźwięki wydają dziwne. Bo ich się nie da przywiązać smyczą. No, jak widzicie, smycz nie działa. Ale taka właśnie ciekawostka. One tylko tak sobie na razie stoją, to niech stoją. Idziemy zobaczyć tego expa. Mam 12 poziom i to są 1, 2, 3, 4 podwójne skrzynie barwników. Zobaczymy, ile z tego będzie. No niech się przypali jeszcze ten jeden. 45 leveli! Co? Masakra! Ale to dopiero pierwszy. Kolejny bierzemy. 58. 58 leveli. Kolejny. 67. 74. 75 poziomów. Przecież to jest chora liczba. Ej, nie no, super, jaram się. Teraz będzie trzeba... Nie mam tyle książek. Ale teraz będzie robienie tych. To jeszcze w tym odcinku porobimy klatę. Chcę zrobić bardzo fajną klatę. Może nam się uda. Ale najpierw muszę to wszystko w ogóle wyrzucić tutaj. To spróbujemy teraz zrobić naszą klatę. Ale jeżeli się uda... O, już naprawione. Jeżeli się uda, to jeszcze będziemy looting robili. Bo jeżeli zrobię looting, to od razu wrzucam w ten miecz, sharpness, mending i już będzie kozak mieczyk. Więc zobaczmy, co się dzieje. Pierwszy... Nie mam tych. Dobra, mam lazuryt. Wezmę więcej. I to. Protection 4. A najpierw tak będę sprawdzał, czy jest looting. Nie ma looting. Protection 4. I Protection 4. A czy coś jeszcze może być na nim? Unbreaking chyba może być. I Thorns. Tu mam jakieś protection. Dobra, to ona na razie jest spoko. Coś tu jeszcze może być? Protection. Unbreaking 3. To Unbreaking 3 spróbujemy zrobić. Protection 4, Unbreaking 3. Jeszcze ciernie w ogóle byłyby spoko. <gasps> Looting 3! Weszło idealnie. No to patrzcie, robimy mieczyk właśnie w tej chwili. Tak, Sharpness 5, looting.
Mending. Nadrót. Ale lag mnie złapał. 28 poziomów. 28 poziomów. 3 poziomy. Chyba wiem, gdzie zdobędę 3 poziomy. To czyli tak, to mogę odłożyć. To już dzisiaj nie pozdobywamy za dużo. Myślałem w sumie, że... Kiedy mi te levele uciekły? W sumie nawet nie mam pojęcia. To odłożymy to. I teraz jeszcze patrzcie, idziemy do piwnicy. I tu jest jeszcze też piecyk. Też działa na takiej samej zasadzie, ale potrzebujemy jednego kaktusa. Proszę, spadnij jakiś. Poczekamy aż. Albo zabierzemy stąd. Ok, jeden się przepalił i teraz patrzymy, czy będzie. Jest 29 poziomów. I tak, zabieramy teraz to jeszcze. Możemy odblokować hopper. Ja to spalę i idziemy na górę. Jesteśmy i patrzcie, to będzie najpiękniejsza chyba. Knockback 2, Fire Aspect 2, Sharpness 5, Looting 3 i Mending. No i to jest mój piękny miecz. Ten wcześniejszy też był spoko. Nie miał mendingu. Tylko nie wiedziałem, co jest lepsze, czy Smite, czy Sharpness, ale zdaje mi się, że Sharpness. Ach, jaram się. To co ja mam w eku? Mam to, to, to. Mam 3 mendingi. 4, 5 mendingów. Ej, one są gotowe. Tylko muszę ciernie powrzucać. W sumie jak wrzucę ciernie w to i tu wrzucę mending, to będę miał chyba już wszystko. Plus łuk będziemy jeszcze robić, ale to kiedy indziej. To w sumie tyle na ten odcinek. Pokazałem wam mniej więcej co jak tutaj wygląda. Jacyś ludzie tutaj grają, ale nie w tej chwili. W sumie nawet nie mam pojęcia, dlaczego się nazywam Tiliberko, ale niech już tak zostanie. Więc na razie dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć!